Dzisiaj pokażę Wam, jak w prawidłowy sposób wykonać masaż dekoltu oraz szyi, ponieważ nie powinniśmy o nich zapominać w pielęgnacji naszej twarzy i całego ciała. Bardzo ważne jest to, by na początku pobudzić węzły chłonne. Możemy to wykonać piąstkami, tutaj przy pachach, albo całymi dłońmi naprzemiennie. Następnie przechodzimy do obojczyków. Tutaj też istotne jest, aby pobudzić krążenie limfatyczne. Zaopiekujmy się też tą strefą przy uszach, na skroniach, tutaj na górze. Schodzimy sobie po boku twarzy aż do mięśni kapturowych. Możemy też rozluźnić sobie mięśnie kapturowe, które są bardzo często mocno pospinane i też blokują nam przepływ limfy. Powtarzamy to kilka razy i gdy mamy tak przygotowaną skórę i tkanki, możemy przejść do masażu. Ten masaż wykonuję na razie na sucho. Łapiemy sobie między palce fałd skóry na dekolcie i od środka na zewnątrz rolujemy. Następnie przechodzimy do szyi. Pochylamy sobie szyję w prawą stronę i opracowujemy lewą część szyi. Musimy tą skórę złapać między palce, a żeby to nam było ułatwione, przechylamy sobie głowę w prawą stronę, aby mięśnie nie były napięte. Pamiętajmy o tym, żeby nie masować centralnej części szyi, gdzie jest krtań i tarczyca. I opracowujemy drugą stronę. Masaż dekoltu i szyi możemy wykonać za pomocą guaszy. Jest to płytka wykonana z naturalnego kamienia. Pięknie pobudzi nam krążenie. Jest to masaż intensywny, dlatego wykonujemy go nie częściej niż raz w tygodniu. Zacznijmy sobie od tej części owalnej i kierujemy się od środka ku górze na zewnątrz. Jest to bardzo przyjemne, świetnie rozluźnia nam spięcia mięśniowe. Szczególnie jest polecane to dla kobiet, które rano budzą się ze zmarszczkami na dekolcie. Ruchy powinny być energiczne, wymiatające.
Szyi pracujemy sobie od góry na dół. Jest to ruch drenujący. Przy okazji możemy popracować tą częścią przy podbródku. Od środka na zewnątrz i następnie schodzimy, drenujemy wszystko do węzłów chłonnych. Czynność kilkukrotnie powtarzamy i mamy gotowy masaż. Teraz druga część masażu z wykorzystaniem olejku. Rozprowadzamy olej na części, którą chcemy masować, w tym przypadku dekolt i szyję. Dokładnie. I rozcieramy naprzemiennie. I tutaj też pracujemy na bokach szyi, omijając centralną część. Następnie schodzimy sobie w dół. Jest to ruch rozluźniający, drenujący, odprowadzamy limfę. Czynność kilkukrotnie powtarzamy. Ruchy mogą być swobodne. Najważniejsze, aby były one od środka dekoltu na zewnątrz ku górze, szyja do góry, następnie drenujemy w dół. Możemy też zrobić ruchy okrężne, rozcierające. I na koniec przegłaskujemy.